Dzień dobry, witam Was. To nie Sztokholm, <laughs> ale pozdrawiam. E, sypię jak nie wiem. A ja mam kolejną partię odpadów i chciałbym wrzucić ją razem z Wami. Pod spodem kartony, liście. Troszeczkę to odsunę i pakujemy. Zobaczcie, już a, zdążyło mi tutaj wszystko poprzysypywać. Mam skrzyneczkę, jajeczka, skorupki. Jajeczka też, w całości nawet, bo niestety coś jest nie tak. Wrzucam w całości. A co mamy? Mamy jeszcze stare kwiatki suche. Na razie suche, ale one się również przetworzą. Przysypię troszkę innymi rzeczami. Jest oczywiście sporo, sporo jak to w moim domu, e, obierek z ziemniaków. I między innymi dlatego wkładam je tutaj w ten wermikompostownik, a nie do domowych kubetek, bo po prostu nie mam czasu, żeby to zrobić, ale będzie spoko. Zobaczcie, tutaj są, pamiętacie, mówiliśmy o mrożonkach. Tak, to jest właśnie zamrożony odpad i już rozmrożony. Podejrzewam, że on błyskawicznie e, zostanie spałaszowany, ponieważ ta wersja jest już gotowa do jedzenia przez dżdżownicę. Kolejna porcja również zamrożona i rozmrożona. Więc jeżeli pojawią się a, dużo woreczków, no niestety mam tutaj woreczki, bo no, prawdę mówiąc najłatwiej jest popakować woreczek. E, natomiast jeżeli e, zostają Wam takie torebki papierowe, to również spróbujcie to oddzielać, zostawiać sobie, chomikować, a później używać zamiast woreczków. Szczególnie teraz w tym okresie na pewno dużo produktów będzie wytwarzanych. I trzecia. No, tyle wyprodukowałem niedawno, więc na pewno znakomicie sprawdzi się to w dżdżownicowym świecie. Powiem Wam, że dam tutaj dużo kartonów.
Dużo, dużo. I I zajrzymy tutaj za jakiś czas, bo przy takiej ilości podejrzewam, że ściągniemy tutaj dużo dżdżownic. Zerknę tylko, czy wszystko mamy przykryte, bo to jest jeden z ważniejszych elementów. Wszystko należy bardzo dokładnie przykryć tak, żeby nie wystawały nam żadne odpadki, żeby nam tutaj nie wchodziły żadne gryzonie. Wiadomo, jak będą chciały, jak zwęszą. Tylko że one raczej marcheweczek nie lubią, ziemniaczków również. No i tak. Jeszcze sprawdzę. Z drugiej strony jeszcze może tu trochę liści. No i oczywiście liście liśćmi, ale dżdżownice, zobaczcie, również. No, czyli powtórka z ostatnich filmów. One sobie tutaj spokojnie penetrują teren, szukają dobrych kąsków. I tak chyba zakończę. Eee, śnieżyca, dżdżownice i wermikompostownik. Pozdrawiam.